Będąc na tegorocznych targach I F A w Berlinie, nie mogłem przegapić stoiska Hama. Firma pokazała wiele różnych nowości z różnych kategorii sprzętowych. Tym samym myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam do materiału. Hama w tym roku świętowała stulecie istnienia, warto więc było wyczekiwać najnowszych targów elektroniki użytkowej w Berlinie. Firma pokazała najciekawsze nowości, pośród nich były mniejsze i większe urządzenia. Obok nowoczesnego sprzętu audio pojawiły się też bardziej tradycyjne akcesoria, takie jak uchwyty ścienne do dużych telewizorów lub mniejszych ekranów w bardzo kompaktowej wersji Ultra Slim lub Strong, zdolnej podnieść do stu kilogramów studwudziestocalowego telewizora. Na dużym stanowisku znalazło się też miejsce na ściankę przypominającą o tym, że również Hama bierze udział we wspieraniu nowego standardu Smart Home, czyli Matter. Firma przypomina o istnieniu swojego gniazdka W LAN oraz inteligentnych żarówek, które można łatwo sparować ze sprzętami innych producentów w ramach jednego ekosystemu. No właśnie, nie wiem jak wy, ale mi Hama przez bardzo długi czas kojarzyła się przede wszystkim z akcesoriami pokroju kabli, adapterów. Tego typu akcesoriom poświęcono sporo miejsca na stoiskach. Na stanowisku z hubami znajdowało się sporo różnych rozwiązań, które pozwolą wam chociażby podłączyć do cierpiącego na brak portów MacBooka kabel Ethernet dwa H D M I i wiele innych dodatków jednocześnie. Oprócz przewodów czy hubów lśniła sekcja z ładowarkami. Urządzenia marki Hama wspierają najnowsze standardy, w tym Power Delivery, Qualcomm Quick Charge. Są też dość małe, nawet w wersji z większą mocą lub liczbą portów. Największą chrapkę, również dlatego, że zapomniałem o własnej, miałem jednak na ładowarkę stuwatową. Jest relatywnie niewielka, naładuje każdego laptopa lub telefon, ma trzy porty i kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Producent pokazał też kilka rozwiązań, które mogą zadowolić użytkowników jabłuszek. Ładowarki bezprzewodowe zgodne ze standardami Apple. Szczególnie spodobała mi się stacja ładująca, na której możecie odłożyć telefon w użytecznej pozycji, jak w samochodzie. Na spodzie można też ładować AirPodsy, a z boku jest dodatkowy port zasilający. Z ładowaniem bezprzewodowym współgra też nowa obudowa. Jak widzicie, jest przezroczysta, a przy tym dość gruba. Do jej stworzenia Hama wykorzystała materiał D trzy O. Świetnie absorbuje uderzenia, co też można było zobaczyć w praktyce na stoisku. Obudowa nie tylko lepiej zabezpieczy urządzenie, ale i ma jedną ważną zaletę – nie żółknie. Kto kiedykolwiek miał przezroczystą obudowę, wie, że to jest zwykle ich największa wada. Finalnie warte uwagi są na pewno powerbanki. Są warianty kolorowe i bardziej tradycyjne, czarne. Przede wszystkim jednak producent zrezygnował z przypominającego tkaninę materiału. Strzał w dziesiątkę. To wychodzi na plus zarówno w kwestii estetyki, jak i utrzymania higieny. Pokazano modele z wyświetlaczami pokazującymi poziom naładowania oraz wspierające ładowanie bezprzewodowe. Każdy odwiedzający stoisko firmy Hama w Berlinie nie mógł przegapić nowego smartwatcha. Był na wejściu. Nowy inteligentny zegarek z serii osiem tysięcy dziewięćset, występujący w wielu wariantach kolorystycznych, wygląda bardzo ładnie, między innymi ze względu na zastosowanie ekranu AMOLED. Miałem okazję chwilę się nim pobawić. Jest dość responsywny, a dedykowana aplikacja sprawia wrażenie dostatecznie rozbudowanej dla każdej osoby lubiącej sport. No i nie tylko dla takiej, chociaż trzeba przyznać, że nowy smartwatch marki Hama obsługuje do stu dziesięciu różnych aktywności sportowych, ma wodoszczelność na poziomie I P sześćdziesiąt osiem, barometr, wysokościomierz, G P S, Bluetooth, wszystko to, czego potrzebują osoby aktywne fizycznie. Dodatkowo możecie się spodziewać do ośmiu dni pracy na jednym naładowaniu, a także wbudowanego mikrofonu i głośnika. Dzięki nim na trasie odbierzecie połączenia od znajomych nawet bez wyciągania telefonu z plecaka. No i tym samym zegarek wspiera sterowanie poprzez asystenta głosowego Alexa. Hama zajmuje się też wieloma innymi urządzeniami, w tym sprzętem audio. Na swoim stoisku w Berlinie pokazali go całkiem sporo. Były tam między innymi bardzo ładne, budżetowe pchełki w pastelowych kolorach, które można już od jakiegoś czasu kupić. Wzrok przyciągały również słuchawki, które można zmienić w głośniki, odchylając ich nauszniki. To też już jest na rynku. Najbardziej warta uwagi była jednak nowa współpraca firmy. Hama podjęła się współtworzenia dwóch sprzętów audio z Canton. To producent głośników z naprawdę wysokiej półki. Zajął się dostrojeniem konstrukcji wyprodukowanych pod marką Hama. Hama Mate Pro to średniej wielkości głośnik bezprzewodowy z paskiem do przenoszenia, fizycznymi przyciskami i sporą mocą. Można go sparować z drugim głośnikiem do stworzenia dźwięku stereo. Proponowana cena to sto dziewięć euro. Hama Glow Pro to znacznie mniejszy model, również z fizycznymi przyciskami. Pomimo rozmiarów wypatrzyłem go na stoisku z daleka. Ma na górze podświetlenie R G B, którym rotuje podczas odtwarzania muzyki. Przy okazji wizyty na stoisku Hama miałem też możliwość posłuchania obu tych konstrukcji stworzonych we współpracy z firmą Canton w praktyce, w pomieszczeniu o bardzo dobrej akustyce. Brzmią bardzo klarownie, z wyraźnymi, pomimo wymiarów niskimi tonami. W dodatku są dość głośne. Odtwarzane dwójkami mogły konkurować z głośnością z niejednym biurowym zestawem głośników.
To by było na tyle. Znaczy, akurat pokazano jeszcze więcej sprzętów, ale brakowałoby mi czasu, aby wszystkie Wam tutaj przedstawić. Dajcie znać, co Was najbardziej zainteresowało. Czekam na Was poniżej w komentarzach. Zachęcam też do zajrzenia na nasze social media, to znaczy na Facebooka, grupę testerzy wideotestów, no i oczywiście na Instagrama i TikToka. Do zobaczyska tam i w kolejnych filmach. Cześć!